27 maja, powyborcze refleksje prezydenckie. Witam, dzień dobry. I to jest pytanie, które powinni sobie zadawać wszyscy. Czy Polska jest jeszcze suwerenna? Dzień dobry. Przypominam o YouTube i haśle Obudź się Polsko, obudź się Polonio, a tam moje felietony do ponownego wysłuchania. Gratulacje dla prezydenta elekta Andrzeja Dudy oraz całego zaplecza polityczno-kampanijnego. Zostać prezydentem to zaszczyt, ale też wielki obowiązek. Liczyć należy i życzyć należy umiejętności, odporności na przeciwności, zdrowia i sił, aby zjednać naród, tak mocno podzielony naród i spełnić obietnice, które w czasie kampanii wydawały się tak autentyczne. Na to postawiła młodzież polska i patrioci, aby zmienić Polskę na lepszą. Przesyłam serdeczne pozdrowienia Polakom z różnych zakątków świata, którzy tak liczną grupą głosowali w wyborach prezydenckich w Polsce. Dziękuję za opinie, wrażenia, e-maile i nieskrywalną radość po wyborach. Cieszymy się wspólnie. Już teraz zachęcam do cierpliwości, bo nic nie ulegnie zmianie dnia następnego. Jedno jest pewne, że są olbrzymie oczekiwania i takie same zaniedbania w każdej dziedzinie życia, a najbardziej w sprawach gospodarczo-finansowych i polityce zagranicznej. Mówiąc wprost, nie wiadomo od czego zacząć, bo wszystko jest bardzo ważne. Jesteśmy okrążeni przez nieprzyjazne ruchy innych narodowości przy pełnym przyzwoleniu obecnych ekip rządowych. A więc pan Andrzej Duda, prezydent elekt Rzeczpospolitej, jest wielką nadzieją na nową rzeczywistość i normalność. Ma poważną szansę stać się nie tylko prezydentem wszystkich Polaków, ale przede wszystkim, jak to określono, mężem opatrznościowym, który wyprowadzi sprawy polityki zagranicznej na prostą, przede wszystkim sprowadzając sprawy polskiej polityki z dzikich stepów do Warszawy, bo dotychczasowy prezydent podawał rękę wielbicielom zbrodniczych odłamów i innych sprzecznych z cywilizacją ludzką zachowań. Polityka zagraniczna będzie jednym z największych wyzwań dla nowego prezydenta, a związana z nią polityka bezpieczeństwa znajdzie się w samym centrum i nie tylko z uwagi na wyborcze deklaracje pana Dudy podczas debat telewizyjnych. Szczególnie polityka wschodnia będzie prawdziwym sprawdzianem dla nowego prezydenta. Od jego decyzji będzie zależało bardzo dużo. Nawet więcej niż mogłoby się dzisiaj wydawać. Pan Andrzej Duda wchodzi w scenariusz kohabitacji, który obserwował 10 lat temu jako pracownik podwładnego nieżyjącego już Lecha Kaczyńskiego. Ma świadomość wszelkich gier i zagrywek, jakie podejmowała wówczas strona rządowa, żeby postawić wielokrotnie prezydenta przed faktem dokonanym. W tym zakresie na pewno będzie starał się uniknąć pułapek, jakie doświadczona władza może na niego zastawić, a przede wszystkim sam będzie mógł próbować ogrywać. Pan Andrzej Duda jako prezydent państwa może mieć wolną drogę w zakresie polityki zagranicznej, przede wszystkim może czynić wiele gestów, które zmienią rusofobiczne postrzeganie władz w Polsce przez rosyjskie elity i opinię publiczną. Pierwsze, co będziemy widzieć, to kwestię stosunku do nowego prezydenta, do hańbiących pamięć pomordowanych w ludobójstwie wołyńskich Polaków i współczesnych decyzji państwa ukraińskiego. Jest tutaj bowiem oczywiste dla każdego Polaka, że współpraca z ludźmi uznającymi decydentów ludobójstwa za bohaterów narodowych jest wykluczona. Być może jednak pragmatyzm i chęć pojednania zrobią swoje. W każdym razie należałoby się spodziewać nazywania rzeczy po imieniu i skończenia z polityką historycznego kundlenia się. Należy pamiętać, że wielu miało to za złe panu Komorowskiemu, że przyjął taką postawę. Wielu ma to za złe Platformie Obywatelskiej. Rezultat prezydenckich wyborów mówi za siebie. W perspektywie wybory jesienne do parlamentu, a te są jeszcze ważniejsze. Kontynuując dalej politykę wschodnią, a odnosząc się do stosunków z samą Rosją, sprawa jest wyjątkowo delikatna, ponieważ pan Duda ma przed sobą rosyjską nieufność. Przede wszystkim poprzednik i jego polityczni pomocnicy popsuli praktycznie wszystko, co było możliwe do popsucia. Od pana Dudy zależy, jak będą ewaluowały nasze stosunki, wzajemne stosunki. Władze Rosji zostały już tyle razy sprowokowane lub obrażone, że naprawdę będzie wielkim sukcesem, jeżeli doszłoby kiedykolwiek do jakiegokolwiek spotkania na wysokim szczeblu, czy na wyższym nawet szczeblu. Dodam, że w czasie kampanii wyborczej pan Komorowski uprawiał pyskówki pod adresem Rosji w czasie, kiedy amerykański sekretarz stanu John Kerry i minister spraw zagranicznych Rosji, pan Ławrow, wymieniali się sałatkami. I to pan Kerry pojechał do Rosji, do rosyjskiej Soczi, a nie Ławrow przyjechał do Camp David. Zapraszam do myślenia, przecież to nie boli.
Rusofobia ma też swoje odmiany. Jest ta rozsądna, bo wynikająca z doświadczeń i kalkulacji strategicznych, i ta nielogiczna, reprezentowana przez tak zwany obóz władzy, a opierająca się na stwierdzeniu, że tak jest, bo nasi sojusznicy nam tak podpowiedzieli. Idąc dalej, to zbiera się na wymioty, kiedy słyszę kolejne zaklinania rządzących, że wszyscy wokoło dbają tylko i wyłącznie, bezinteresownie w dodatku, o nasze polskie interesy. Jest to mowa obelżywa. Pan Andrzej Duda obejmie urząd prezydenta w napiętym czasie dla Europy ze względu na konflikt na wschodzie oraz zacięty spór pomiędzy Rosją a państwami zachodnimi. W toku kampanii prezydenckiej Duda krytykował niektóre aspekty polityki wschodniej w wydaniu prezydenta Komorowskiego oraz rządu Ewy Kopacz. Polityka zagraniczna będzie jednym z największych wyzwań dla nowego prezydenta, a związana z nią polityka bezpieczeństwa znajdzie się w samym centrum. Prezydent elekt w trakcie kampanii wyborczej podkreślał, że Polska potrzebuje dodatkowych gwarancji bezpieczeństwa w postaci baz i infrastruktury NATO na swoim terytorium, czyli na terytorium Polski. W jego opinii, gdyby miały powstać bazy wojskowe, to powinny mieć charakter mieszany, polsko-amerykański, z wkładem wniesionym także przez Polskę. Droga do realizacji tego celu ma polegać na opracowaniu pakietu propozycji i rozpoczęciu negocjacji, by pakiet ten został przyjęty na szczycie NATO w Warszawie w 2016 roku. Szanowni Państwo, przypomnę, że w czasie traktatu akcesyjnego Polski do NATO, a zanim przystąpiono do ratyfikacji wcześniej, była podpisana umowa, ugoda pomiędzy głównymi graczami, to jest Stanami Zjednoczonymi i Rosją, że Polska wstąpi do NATO, ale na terenie Polski nie powstaną żadne instalacje militarne NATO czy Ameryki. Na to strony, obie strony wyraziły zgodę. Szanowni Państwo, tak było. Nie wiem, dlaczego nikt o tym dzisiaj nie chce pamiętać. Jeśli chodzi o ogólną politykę w ramach NATO, Andrzejowi Dudzie przyjdzie działać w trudnych warunkach, także z uwagi na podziały wśród państw europejskich. Na pewno nie można jednak zaniedbać lub narazić na szwank relacji z partnerami z Europy. Zdobycie poparcia w tym celu ze strony innych państw może być trudne, o czym świadczy chociażby sytuacja w naszej części Europy, czyli podziały w ramach Grupy Wyszehradzkiej, która praktycznie już nie istnieje. Powstała już Grupa Sławkowska, a wszystko to dzięki beznadziejnej polityce ekipy rządzącej w Polsce. Prezydent elekt otrzymał gratulacje z wielu państw świata i od wszystkich potęg świata. Otrzymał też gratulacje ze strony Rosji. Ale ciekawe jest to, że tuż za gratulacjami podążają ostrzeżenia tak zwanych ekspertów od niczego.
Wszystko to po to, aby Polska z Rosją gospodarczo nie zbliżyły się, aby sankcje dalej upadlały polskich rolników i sadowników w imię niczego. Niemcy będą prowadzić wymianę handlową pod inną nazwą i to jest w porządku. Przypomnę, że Rosjanie wyprowadzili się z Polski w 1980 po 1989 roku i od tego czasu Rosja nie uczyniła Polsce niczego takiego, co wskazywałoby na taką retorsję rządzących w Polsce. Powtarzam, ja kieruję się interesem Polski. Polska powinna występować tylko w ramach NATO i Unii Europejskiej bez wychylania się przed orkiestrę i odgrywania roli mocarstwa, bo Polska zwyczajnie mocarstwem nie jest. Jeśli ktokolwiek pomyślał, że po wyborach zapanuje radość i entuzjazm, to jest w wielkim błędzie. Dzisiejszy świat to nie tylko świat militarny, ale przede wszystkim ekonomiczny. Dzisiaj siła nacisku ekonomicznego jest skuteczniejsza od wszelkich akcji militarnych. Czy sądzicie, że międzynarodowa finansjera odda tak bez niczego zdobycze ostatnich lat i krociowych zysków z Polski bez opodatkowania? O nie. Tak jest tylko w teorii. Pierwsze efekty już widać. Przypomnę, że w czasie kampanii Andrzej Duda stwierdził, że możliwe jest przewalutowanie zobowiązań we frankach po kursie z dnia uruchomienia. Z wyliczeń wynika, że w przypadku kredytu z połowy 2008 roku spowodowałoby to spadek zadłużenia kredytobiorcy o około 45%. Takich postulatów jest wiele. Piszące po polsku media z Polski informują, że polska waluta osłabia się. Co to oznacza? Czy jest to sygnał, aby nikomu w Polsce nie przyszło do głowy, aby próbować zaszkodzić szkodnikom w Polsce? Zdecydowana postawa prezydenta może Polsce pomóc, ale z tym należy poczekać, bo na razie jest to wybieg myślowy. Jeśli ktokolwiek uważa, że to, o czym mówię, jest niemożliwe, to zachęcam do opracowań źródłowych chociażby francuskiego ekonomisty, który nazywa wprost, że Francja i Niemcy narzucają Grecji bardzo drastyczną kurację gospodarczą, której same nigdy nie wdrożyły. Słyszycie to? W wywiadzie dla francuskiego radia powiedział, że zarówno Francja i Niemcy raz po raz miały dług wyższy niż obecnie Grecja. Mowa oczywiście o długu publicznym. Przypomnę też, że zamożny kraj taki jak Polska i hojny jak rząd pana premiera Tuska dał, pożyczył czy w ramach unijnego mechanizmu finansowego zagwarantował deklarację na temat 250 milionów euro polskiej pomocy Grecji. A są to niewyobrażalne dla Polaka pieniądze.
Bo tak jakby oddało się miesięczną minimalną pensję netto wielu milionów Polaków. Przekonamy się, czy te pieniądze wrzucono do ogniska. Ten zamożny kraj, mówię o Polsce, udzielił gwarancji finansowych na około 100 milionów Ukrainie. Ale kto bogatemu zabroni, prawda? Szanowni słuchacze, wielokrotnie spotykam ludzi z Ukrainy i nie spotkałem ani jednego, który by z sympatią mówił o obecnym rządzie i praworządności na Ukrainie. Każdy ze spotkanych nazywa ich huntą i nie słyszałem, aby ktoś życzył im dobrze. Oni też chcą zmiany. Wielokrotnie poruszałem temat dzisiejszych mediów, szczególnie tych piszących po polsku w Polsce, w jaki sposób przekłamują wydarzenia. I tak według piszących mediów po polsku dzisiaj, a informacje ukazały się jeszcze wczoraj, 26 maja, w innych mediach oczywiście, oligarcha ukraiński prezydent Poroszenko na spotkanie w Warszawie z prezydentem Komorowskim nie przybędzie. A dlaczego? Ponieważ prezydent elekt Duda spotkania odmówił. Z pewnością wcześniej, kiedy wizytę ustalono, nie spodziewano się takich wyników wyborów. Nie trudno zauważyć, że większość Polaków wybrała zmianę. I to nie tylko zmianę prezydenta, bo sprawa nie dotyczyła tylko dwóch osób, choć one są tutaj ważne, ale zmianę w sposobie rządzenia. Myślę, że to widoczne już było w wynikach pierwszej tury wyborów, gdy większość głosów otrzymali kandydaci zmiany. Wszystko wskazuje na to, że w następnym Sejmie szykuje się szeroka koalicja partii antyrządowej z partią antysystemową, partią antykoalicyjną i partią antypartyjną. Zabawne, prawda? Zwycięstwo Andrzeja Dudy to nie tylko zwycięstwo PiSu, ale także prawdopodobnie przynajmniej jednej nowej frakcji, którą będzie próbował stworzyć Paweł Kukiz. Jest jasne, że gdyby pan Duda otrzymał tylko głosy PiSu z pierwszej tury wyborów, to nie wystarczyłoby to na zwycięstwo. Czyli można śmiało powiedzieć, że bardzo możliwe, że jest to o tyle dobra wiadomość dla PiSu, że będzie miał w nowym Sejmie koalicjanta. Do tej pory brak potencjalnego koalicjanta był największą blokadą w powrocie PiSu do władzy. PiS nie mogło liczyć tylko na swoich wyborców, bo tylu ich nie ma, żeby mieć bezwzględną większość głosów. Tej szansy dla Polski nie wolno zmarnować. Na ile obecni politycy w Polsce o tym myślą, przekonamy się wkrótce. Na marginesie dodam, że powstaje też nowa partia Balcerowicza i co ciekawe, ma już 11% poparcia, zanim jeszcze ktoś o niej usłyszał.
Ciekawe, czyż nie tak? Szanowni Państwo, na polskiej scenie po zaskakującym dla wielu rezultacie wyborów obserwujemy dziwne zachowania polityków, którzy aktualnie pełnią wysokie funkcje państwowe. Na przykład pan Belka, dziwny ekonomista, a raczej strażnik systemu bankowego zadłużającego i wysysającego polskie społeczeństwo, powiedział, że Polska cieszy się z najwyższego wzrostu gospodarczego. Nazwał też Pawła Kukiza komediantem, a następnego dnia konfabuluje i próbuje się wyślizgać z tej haniebnej wypowiedzi. Wypowiada się również w obronie sieci hipermarketów i zagranicznych banków. Później znowu próbuje kreować się na zwolennika repolonizacji banków w Polsce. Wygląda na to, że już niedługo będzie musiał szukać zatrudnienia, bo może być odwołany z funkcji prezesa. Kolejny cytat pana Belki. Ja nie chcę bronić banków i nieraz się na ten temat wypowiadałem. Dzisiaj próżno szukać tych wypowiedzi, bo mogą nie istnieć. Myślę, że na polskiej scenie politycznej od zmiany prezesa Narodowego Banku Polskiego powinny zacząć się zmiany. Jak wspomniałem na początku mojego felietonu, że tak dużo należy zmienić, ale na chwilę obecną po zaprzysiężeniu finanse są najważniejsze i to będzie można. Muszą też powstać prawdziwe i niekłamliwe media. W telewizji w Polsce jest dużo wypowiedzi różnych polityków, politologów, same wielkie tytuły i nazwiska, a dyskusje dotyczą urzędowania rządu od 8 lat. Pożal się Boże. Nie będę przytaczał tych wypocin, ale skomentowało wielu w ten sposób, że rząd Platformy i pan Bronisław Komorowski od kilku już lat zachowywali się jak korporacja, która weszła na wysokie drzewo i wciągnęła za sobą drabinę. Z wysokości niczego na dole nie widzieli i nie słyszeli, czy raczej nie chcieli widzieć i słyszeć. Nikt też nie mógł się do nich dostać. Gdzie tam prostemu ludkowi pojaśnię państwo? Oni wiedzą przecież najlepiej, a ich działania zamykały się w samouwielbianiu i zachwycie nad sobą. Już dziś należy zrobić wszystko, aby na przykład za 2 lata na inne drzewko nie wchodzili inni ludzie, oby tam nie siedzieli z wyciągniętą, wciągniętą za sobą drabiną, czego sobie i wam, szanowni państwo, życzę. Na zakończenie przypomnę jeszcze jedną bardzo ważną okoliczność i to będzie temat mojego następnego felietonu, między innymi o udziale Polonii Amerykańskiej w ostatnich wyborach i postawy Polonii Amerykańskiej i Polonii wolnego świata w ogóle. Nikomu chyba nie trzeba przypominać o błękitnej polonijnej armii generała Hallera.
W trakcie I wojny światowej Polonia amerykańska masowo wstępowała do polskich sił zbrojnych i walczyła o utworzenie państwa dla Polaków mieszkających na świecie. Przecież Polski nie było. W II Rzeczpospolitej odmówiono ich uprawnień kombatanckich, w tym zostawiono samym sobie m.in. inwalidów wojennych tylko dlatego, że mieli powiedzmy inne obywatelstwo. Podczas II wojny światowej, mimo iż rezerwy mobilizacyjne Polonii były ogromne, niewielu Polonusów, Polaków z USA wstąpiło do armii polskich na Zachodzie. Walczyli w armiach amerykańskich. Dlatego właśnie warto mieć to na uwadze, bo na Polonii, szczególnie amerykańskiej, Polska nigdy się nie zawiodła. Ku pamięci obecnych i przyszłych polityków w Polsce. Przypominam o YouTube i haśle Obudź się Polsko, obudź się Polonio, a tam moje felietony do ponownego wysłuchania. Jeden z sympatycznych moich rozmówców, pan Witoldzik, powiedział: hasło zadziałało i obudzili się. Pozdrawiam serdecznie. 773 775 4400 773 775 4400. Dziękuję.